Ja jestem światłością, mówi Jezus. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. Akcja tego fragmentu Ewangelii toczy się w czasie święta namiotów, a to z kolei upamiętniało wędrówkę Żydów do Ziemi Obiecanej. W czasie tej wędrówki Bóg nieustannie towarzyszył Izraelitom w postaci ognistego słupa. I właśnie w tym kontekście Jezus mówi: Ja jestem światłością za którą powinniśmy podążać, aby mieć światło życia, aby dotrzeć do tej duchowej ziemi obiecanej. Myślę sobie, że moje życie jest nieustanną wędrówką. Tak jak Izraelitów na pustyni, w czasie tego, w tej wędrówki, w czasie tego mojego życia spotykam wiele doświadczeń i ciemności, wiele niewierności, wiele buntu, błądzenia, walki. Dokładnie tak jak naród wybrany, i potrzebuje tego światła. Izraelici w nocy widzieli światła, a w dzień widzieli obłok, za którym podążali i doszli do ziemi obiecanej. Pomimo wszystko, czy ja jestem gotowy, aby podążać za światłem, którym jest Jezus? Prośmy dzisiaj o to światło.